Pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich, całą gminę. A na początek posłuchajmy przepięknego wiersza.
Ziemia nasza chleb nam rodzi. Ty go, Panie, wciąż rozmnażasz. Plon stokrotny Matki Ziemi przynosimy do ołtarza.
To, co mamy, kim jesteśmy, nasze modły samych siebie i rąk naszą świętą pracę przynosimy Ojcu w niebie.
Wszystko niechaj będzie święte. Chleb ofiarą niech się stanie. Nasze słowa, myśli, życie i nas przemień, dobry Panie.
Bogu z Jego darów chleb niesiemy czysty, owoc ziemi i z rąk naszych, przyjmij, Ojcze wiekuisty.
Rozpocznijmy mszę świętą śpiewem. Boże w dobroci nigdy nie przebrany, żadnym językiem niewypowiedziany. Ty jesteś godzien, Ty jesteś godzien wszelakiej miłości, poszanowania, poszanowania, chwały, uczciwości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Pan z wami. Gromadzimy się na naszych dożynkach gminnych. Witamy serdecznie wszystkich przybyłych gości, gospodarzy, burmistrza, radnych. Witamy wszystkich sołtysów, wszystkie sołectwa. Witamy Was wszystkich, a szczególnie wszystkich rolników i wszystkich ludzi pracy. Chcemy Bogu dzisiaj dziękować za dary, za plony. Chcemy Bogu dziękować za Jego dobroć, że nas kocha, że nas miłuje, że daje nam przepiękne życie, za Jego błogosławieństwo. I o te błogosławieństwo też chcemy się modlić dla całej gminy, szczególnie też dla wszystkich rolników i ludzi pracujących. Przynosimy dzisiaj bocheny chleba, przynosimy Tutaj przed te ołtarze, wieńce uplecone ze zbóż, kosze owoców. To wszystko jest świadectwem, że polska ziemia jest żyzna, a ludzie, którzy ją uprawiają, są wierni, wytrwali, pracowici i bogobojni. A Ewangelia, którą dziś słyszymy, stawia nam wymagania. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Chrystus przypomina nam, że Jego droga to droga wyrzeczenia ofiary. Jest to droga prawdziwej miłości. Ale czyż praca rolnika, robotnika, nas, zwykłych ludzi, nie jest właśnie codziennym krzyżem, miejscem naszego uświęcania, miejscem, w którym okazujemy miłość drugiemu człowiekowi? Czyż nie jest ona służbą? Rolnik, który wstaje o świcie, by zasiać zboże, robotnik, który idzie do fabryki, robotnik, który idzie, aby służyć innym, by zarobić na chleb. Oni wszyscy mogą uświęcać się w swojej pracy, bo jeśli wykonują ją uczciwie, z miłości do Boga, z miłości do bliźniego, z miłości do swojej rodziny, do swojej ojczyzny, staje się ta praca drogą uświęcenia, drogą wzrastania w człowieczeństwie, w moralności, w dobru. Święty Jan Paweł drugi w encyklice Laborem Exercens napisał: praca ma służyć człowiekowi, a nie człowiek pracy. W pracy człowiek nie tylko przekształca ziemię i społeczeństwo, ale przede wszystkim samego siebie. A więc praca nie jest przekleństwem, lecz drogą do wzrostu w cnotach, drogą do wzrostu w cierpliwości, uczciwości, wytrwałości, a nade wszystko w miłości. Jezus dziś mówi w Ewangelii: kto nie wyrzeka się wszystkiego, nie może być moim uczniem. Rolnik dobrze rozumie te słowa, bo najpierw trzeba wrzucić ziarno w ziemię, pozwolić mu obumrzeć, aby przyniosło owoc. Trzeba dużo cierpliwości, dużo troski o ziemię. Tak samo robotnik rezygnuje z wygody, z czasu dla siebie, by zapewnić byt rodzinie. To właśnie w tym codziennym wyrzeczeniu się spełnia się Ewangelia. Norwid pisał: bo nie jest światło, by pod korcem stało, ani sól ziemi do przypraw kuchennych. Praca, cierpienie, wysiłek, wszystko to ma sens, jeśli staje się światłem, solą w rękach Boga, jeżeli staje się moim dobrym uczynkiem, moją miłością dla tego drugiego.
Dożynki uczą nas pokory. Rolnik orze, sieje, pielęgnuje, ale wie, że od niego nie zależy deszcz, słońce ani urodzaj. Ostatecznie to Bóg daje wzrost. To od Boga wszystko zależy. To ostatecznie Bóg daje błogosławieństwo. Dlatego tak ważne jest, aby być blisko Niego, aby modlić się do Niego, aby prosić Go nieustannie o Jego błogosławieństwo, aby nieustannie oddawać się w Jego opiekę. Jan Paweł drugi mówił w Tarnowie: trzeba, byśmy się uczyli wdzięczności za dar chleba, za każdy bochenek, byśmy umieli dzielić się z nim z potrzebującymi i nigdy go nie marnowali. Wdzięczność Bogu i solidarność z innymi to także droga do świętości. Wdzięczne serce, które zauważa dobro, które zauważa miłość, która za, które zauważa miłość, troskę Pana Boga o nas, będzie bardziej kochało, bo będzie widziało, jak wiele Bóg daje, jak Pan Bóg bardzo kocha. I wdzięczni za miłość Boga sami będziemy chcieć kochać, sami będziemy chcieć naśladować Boga w Jego miłości. I sami też, doświadczając Bożej miłości, Bożej opieki, będziemy chcieli ją roztaczać nad innymi, szczególnie najbliższymi. Drodzy bracia i siostry, praca rolnika, praca nas wszystkich, którzy poświęcamy się, wstajemy rano, idziemy do pracy, to służba także ojczyźnie. Ziemia uprawiana z miłością, fabryki pracujące uczciwie, ludzie, którzy służą z cierpliwością w szpitalach, w urzędach, w sklepie, przy ladzie, to budowanie dobra wspólnego, to miłość. Cyprian Kamil Norwid przypominał, ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Każdy, kto wiernie wypełnia swoje zadanie, niezależnie od tego, czy trzyma w ręku pług, czy młotek, buduje ojczyznę i staje się jej duchowym fundamentem. Dzisiejsze dziękczynienie za plony prowadzi nas ku Eucharystii. Każda msza święta jest dziękczynieniem, jest uwielbieniem Boga za dzieło Stwórcę, za dar życia, ale też przede wszystkim za dar odkupienia, wyzwolenia z naszych grzechów i słabości. Jest to wielkie dziękczynienie za ofiarę, którą złożył Jezus na krzyżu, kiedy za nas umierał.
W chlebie dożynkowym rozpoznajemy zapowiedź chleba życia, Jezusa Chrystusa. W chlebie dożynkowym też widzimy hostię świętą, pod którą kryje się Jezus. Tak jak bochen powstaje z wielu ziaren, tak wspólnota nasza, ta eucharystyczna, powstaje z wielu serc zjednoczonych w miłości, zjednoczonych w wierze, skupionych ku Chrystusowi. Dlatego prośmy dziś, aby Chrystus nauczył nas wyrzekać się egoizmu, pychy, a pomógł uświęcać przez pracę, wzrastać w miłości do Boga i bliźniego. Na koniec jeszcze raz posłuchajmy słów tego wielkiego świętego Polaka Jana Pawła drugiego. Polska potrzebuje ludzi sumienia, którzy swoją codzienną pracą, uczciwością i ofiarnością będą kształtować oblicze tej ziemi. Niech te słowa staną się dla nas drogowskazem, abyśmy umieli w codziennym trudzie odnajdywać świętość, a w każdym bochenku chleba obecność, miłość, troskę, opiekę Pana Boga. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, w tej eucharystycznej ofierze złożyliśmy Tobie dziękczynienie za zebrane plony. Spraw, abyśmy wspierani łaską płynącą z Eucharystii osiągnęli dobra nieprzemijające przez Chrystusa Pana naszego. Drodzy bracia i siostry, z wdzięcznością przynieśliśmy tutaj przed ołtarze pierwociny kwiatów, roślin zielonych, ziół leczniczych, nasze chleby, aby Bóg za przyczyną wniebowziętej Najświętszej Dziewicy Maryi ustrzegł nas od wszelkiej szkody, aby też te wszystkie owoce ziemi służyły człowiekowi i nam. Módlmy się. Panie Boże, Ty wszystkim stworzeniom dajesz pokarm we właściwym czasie. Ty nakazujesz rosnąć trawie, ziołom i zbożu, aby stawały się lekarstwem i pożywieniem dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi bogactwo wody, słońca na ziemi, aby wszystko, co zieleni się i rozkwita, owocowało, gdy przyjdzie czas zbiorów. Prosimy Cię, pobłogosław przyniesione kwiaty, przyniesione zielenie, przyniesione owoce, zboże, Pracy rąk ludzkich pędy zbóż, trawy, zioła i kwiaty. Zachowaj je od, od nieszczęścia, aby wzrastały, radowały oczy, przynosiły nam obfity plon, mogły służyć zdrowiu ludzi i zwierząt. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niechaj nas, niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica w niebo wzięta, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Chwalcie łąki umajone. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo na ten czas radości, dziękczynienia, uwielbienia Boga i życzę miłej, dobrej zabawy. Niech ten czas będzie czasem też wzrastania w tych naszych relacjach, też cieszenia się samym sobą, cieszenia się swoją obecnością. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław. Ratuj w potrzebie i chroń od zguby, gdy zagraża.